Wystawa jest pod tytułem Grudziądz to się chwali. Prezentuje zdjęcia uczestników grudziądzkich spacerów fotograficznych. Część zdjęć jest ze spacerów fotograficznych, a część zdjęć jest po prostu ze zbiorów tych uczestników, ale generalnie wszystkie zdjęcia są osób, które przychodzą na spacery fotograficzne. Do tej pory już było 10 edycji, no i co miesiąc będą organizowane oczywiście kolejne. Tematyka tych prac dotyczy właśnie Grudziądza. Tak jak wspomniałem, tytuł wystawy to Grudziądz to się chwali, czyli prezentujemy to, co jest fajne w Grudziądzu, to, co nam się podoba, też żeby troszeczkę przyjezdnym pokazać. Nie wszystko pokrywa się z tematami naszych spacerów, ale generalnie właśnie część zdjęć jest wykorzystana właśnie ze spacerów i prezentujemy te takie, myślę, najciekawsze rzeczy w Grudziądzu, które po prostu turyści na pewno zapamiętają, jeżeli obejrzą, czy też jeżeli zwiedzają nasze miasto, myślę, że są w stanie zapamiętać. Właściwie jeśli chodzi o pomysł, to kolega tutaj z Gazety Pomorskiej poinformował mnie, że Stowarzyszenie Rawelin chce zorganizować taką wystawę. No i już się skontaktowaliśmy tutaj z Rawelinem, którzy odpowiadają tutaj za przygotowanie dzisiaj tego dnia częściowo. No i wspólnie z nimi tutaj wybieraliśmy zdjęcia i ustalaliśmy, jak to ma wyglądać.